Witam kolegów hodowców. Na tym filmiku chcę zaprezentować kilka innych gołębi, jak Jansen de Klak. Te są też oczywiście w mojej hodowli. Tutaj na tym planie jest samczyk z pięknym takim, nie wiem, można powiedzieć przysmolonym takim szklanym oku. To jest samczyk. Jest u mnie od 2018 roku. Nachowałem już sporo z nim gołębi, także jak ktoś by chciał, polecam go gorąco. Jest to samczyk, który jako młody w 2017 roku był drugim gołębiem Słowacji. Wywodzi się z gołębi od Rainera Pittmana. Tu jest Fineka 5000. Jest tutaj też Gumerleisen i tak samo Rinklose. Ma piękne, mięciutkie upierzenie. Tak wygląda ten ptak. Naprawdę przepiękne oko. Zaraz pokażę jego dokumenty. Tu jest jego dokument, rodowód gołębia. Następnie tu są wyniki, jakie on zdobył. Rodowód. O, tutaj lepiej widać, jak się uplasował. Drugi gołąb Słowacji. Tu jest jego ojciec, Rainer Püttmann. To jest rodowód ojca. Nie, to jest matka, sorry. Tu jest ojciec. Gumerleisen Fineka 5000. Dobrze. Następny gołąbek. To niebieski gołąbek, oryginalny gołąb od Patryka Buksa. To jest gołąb z Sagana, czyli wnuk Sagana. Bardzo mięciutkie upierzenie. Bardzo fajny gołąb. Tak on się prezentuje.
Numer gołąbka to jest Belg, 22 rok, 61 14 297. To jest jego rodowód. Następny gołąbek to samiczka NL, oryginalny gołąb z hodowli Eierkamp, Leo Hermans. Kupiłem ją na Olimpiadzie w Poznaniu. Dokument. Horemans Kusters. Dobra. I następne dwa gołąbki, to są gołąbki późniejsze. Mam ich uchowanych już sporo. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, będzie mógł zadzwonić, zapytać. To będzie na pewno, myślę, samiczka. I to tak. Ona jest po samicy od Huberta Ośko z dziesiątki. To jest po tej córka tej jego drugiej najlepszej samicy rozpłodowej. Bardzo ładnie zbudowany gołąbek, jak wszystkie od Huberta. Jak mówię, to jest późny gołąbek. Mamy ich kilkanaście wychowanych już. W tamtym roku bardzo dobrze gołąb się spisywał. W tym roku u znanego hodowcy, jak ktoś będzie chciał, to dam namiary, gdzie jej siostra latała w tym roku. W okręgu Toruń.
Bardzo fajne gołębie. Jak mówię, to jest późny gołąbek. I numer tego gołąbka. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał zrobić sobie DNA, nie ma żadnego problemu. I numer gołąbka to jest DV 9448, 25 rok, 621. Teraz drugiego zaprezentuję gołąbka. Za chwilę pokażę ich matkę razem z certyfikatem DNA i pochodzeniem jej. Ten jest ciut starszy. Mam różne kombinacje z tą samicą, z różnymi samcami. Te gołębie są nienagannie zbudowane. To jest młody gołąb, ale to będzie naprawdę torpeda. Tak wygląda. Ok. Aha, sorry, zapomniałbym numeru. To jest tak, DV 9448, 25 rok i numer gołębka to 629. Tu jest ta samica, matka ich. Linia Porsche. Naprawdę jest to gołąb jedna kula. Ubita. Piękna samica. I to jest tak. Tu jest certyfikat jej, DNA. Rodowód jej. A ojciec jest Diamond Porsche od kolegi Trojczaka. I jego certyfikat. Dziękuję za uwagę. Dobry lot.